Znajdujemy się w pierwszej przestrzeni wystawy Znaków Apokalipsy. Słychać tu muzykę i odgłosy morskich fal. Z dalszych przestrzeni dochodzą do nas inne intrygujące głosy i dźwięki. Szum fal kieruje nasz wzrok na prawą stronę. Widzimy miasto na górze otoczone murami. Skalisty brzeg podmywają morskie fale. Kiedy oswoimy wzrok z panującym tu półmrokiem, zobaczymy na ścianie po przeciwnej stronie napis: Kto ma ucho, niech słucha. Te słowa to jakby refren kończący każdy z listów do siedmiu kościołów, którym dedykowana jest ta sala. Wprowadzają nas tu one w ideę przesłania wystawy, której uczestnicy podjęli się współczesnego odczytania i zobrazowania treści Apokalipsy świętego Jana. Zmobilizujmy więc naszą uwagę i wyczulmy zmysły, żeby usłyszeć i żeby zrozumieć także ich przekaz. Teksty do siedmiu kościołów powierzone zostały malarzom. Wszystkie prezentowane są tu kolejno w tej przestrzeni. Poprzedza je obraz Dariusza Mrąckiego, Koperta z niebem. Koperta jest w zamyśle autora symbolem komunikacji. Na niebieskiej kopercie widzimy rdzawe obłoki, takie jakie zobaczyć można o zachodzie słońca. Koperta jest lekko uchylona. Czyżby ukryte w niej tajemnicze przesłanie zaczęło się wypełniać? Obok koperty widzimy pierwszy list do kościoła w Efezie. Autorem tego obrazu jest Stanisław Białogłowicz, profesor Rzeszowskiego Instytutu Sztuki. W twórczości tego artysty odnaleźć możemy walory malarskie krakowskiego koloryzmu. Artysta często podejmuje wątki sakralne. W układzie kompozycyjnym swoich obrazów z upodobaniem nawiązuje do średniowiecznych ołtarzowych poliptyków czy też ikon, tak jak w tym przypadku. Charakter jego wypowiedzi jest jednak świeży i osobisty. Widzimy tu wielowarstwową materię malarską, żywą i pulsującą czystym kolorem. Dukt pędzla wręcz impresjonistyczny. Główne, środkowe pole obrazu to jakby kartka listu czy szkicownika.
Przedstawiony jest tu idealny rajski pejzaż. W lewym górnym narożniku dostrzegamy postać strzegącego go anioła. Sakralizujący charakter tego pejzażu wyraża zatopienie zarysów pól, łąk i drzew w rozedrganej bieli. Następny obraz to list do kościoła w Pergamonie. Jego autorem jest malarz z Torunia, Piotr Klugowski. Obraz dość nietypowy dla tego twórcy. Bardzo oszczędny i syntetycznie, jednak z charakterystyczną dla autora opozycją temperaturową czerwieni, błękitów i zieleni oraz ostrymi linearnymi cięciami płaszczyzn, które możemy tu odnieść do słów z listu do Pergamonu. Przyjdę do ciebie wkrótce i będę walczył mieczem moich ust. Kolejny obraz na tej ścianie nosi tytuł Światło nadziei – List do kościoła w Smyrnie. To dzieło znakomitego toruńskiego artysty, grafika i malarza profesora Bogdana Przybylińskiego. Jak napisał w swoim komentarzu, w dolnej części pionowego dyptyku przedstawione jest cierpienie człowieka, wyrażone poruszonym rysunkiem twarzy oraz czernią i fioletem. Górna część to zgodnie z zamysłem autora żółta światłość. Nagroda za wierność i wytrwałość. Następne dzieło to list do kościoła w Sardes. To wielkoformatowy obraz Elżbiety Wasyłyk, malarki z Akademii Sztuki w Szczecinie. Temat sakrum od wielu lat jest dla niej głównym źródłem artystycznych inspiracji. Ten obraz namalowała w dwa tysiące piętnastym roku. Wyniknął on z osobistych doświadczeń duchowej artystki, o czym wspomina w swoim komentarzu. Interpretację listu do kościoła w Sardes Elżbieta Wasyłyk dopełniła drugim, nowym obrazem zatytułowanym Biała szata, który umieszczony jest obok. Wiszący w przestrzeni pentaptyk w kształcie krzyża to dzieło Mirosławy Rocheckiej, kuratorki tej wystawy. Ta dwustronna malarska instalacja jest zobrazowaniem listu do kościoła w Filadelfii. Czarno-kobaltowa część nosi tytuł Filar, którym nic nie zachwieje. Horyzontalne pole błękitu wewnątrz pięcioelementowej kompozycji jest otoczone figuralną, agresywnie najeżoną czernią. Ten układ sugeruje odbiorcy możliwość przejścia na drugą stronę. Rewers kompozycji zatytułowany jest Przyjdę niebawem.
Widzimy tu świetlistą, wirującą, błękitną przestrzeń jakby otwartego nieba, które unosi nas w górę. Autorka obrazu tajemnicę sakrum wyraża w sposób abstrakcyjny i symboliczny, posługując się czystą formą malarską i materią. Pierwszy z lewej to obraz mojego autorstwa, zatytułowany Kto ma ucho, niech słucha. Jest to interpretacja listu do kościoła w Tiatyrze. Przedstawiona w dolnej partii obrazu sylwetka papieża Franciszka jest sugestią do odczytania listu do kościoła w Tiatyrze z dzisiejszej perspektywy jako wciąż aktualnego przesłania skierowanego do współczesnego człowieka i obecnego kościoła. Po prawej stronie, jako ostatni z listów, obraz Laodycea Andrzeja Boja-Wójtowicza. Autor wypowiada się na temat relacji między Bogiem i człowiekiem, przedstawiając trzy postacie. Postać środkowa, przysłonięta białym prostokątem, symbolizującym otwarte drzwi, to Chrystus, który zawsze jest blisko człowieka. Animacja komputerowa przedstawiająca miasto na górze to praca młodego twórcy z Torunia, Tomasza Wlaźlaka, zatytułowana Na brzegu. Po lewej stronie animowanego obrazu widzimy teraz wyłaniającą się z fal tratwę z uchodźcami usiłującymi dopłynąć do brzegu. Po chwili tratwę zatapiają fale. Dyptyk Andrzeja Banachowicza wykonany w technice Dibond na aluminium nosi tytuł In Duplum, co w języku łacińskim znaczy w dwójnasób. Widzimy dwa kadry zasłaniające tajemnicę, której chwila wypełnienia jest bliska. Podły niech się jeszcze upodli, sprawiedliwy niech jeszcze czyni sprawiedliwość. Dwa obrazy Stanisława Baja sąsiadują na wystawie obok siebie. Większy, prawie biały, z delikatnym zacienieniem w górnym prawym rogu, tej wyciemnionej przestrzeni wydaje się być czystym płótnem. Tytuł tego obrazu to Światło. Czytamy w komentarzu autora. Narodziny światła, początek w mgielnej, delikatnej, ledwie zauważalnej tafli płynącej wody rzecznej.
Drugi obraz, podzielony na dwie strefy, nosi tytuł Światło i mrok. Ten prawie abstrakcyjny obraz pokazuje dwie opozycyjne jakości natury. Obraz Janusza Lewandowskiego, Znamię Apokalipsy, przedstawia według koncepcji autora ciemną postać bezimiennego człowieka o twarzy budzącej niejasny lęk. Na jego czole widnieje znamię sześć sześć sześć. Obok wersja wizerunku Jezusa Miłosiernego. Obraz jest mojego autorstwa. Ten wizerunek niosący przesłanie nadziei jest końcowym akcentem wystawy.
Znajdujemy się w tej części wystawy, która jest poświęcona siedmiom kościołom Apokalipsy, a w zasadzie listom do siedmiu kościołów w Apokalipsie. Księga Apokalipsy dzieli się na dwie zasadnicze części. Pierwsza część Księgi Apokalipsy to jest tak zwana część epistolarna, której głównym przesłaniem stają się listy do siedmiu kościołów. Te kościoły są konkretnie wymienione z nazwy. To jest kościół w Efezie, kościół w Smyrnie, kościół w Pergamonie, kościół w Tiatyrze, kościół w Sardes, kościół w Filadelfii, kościół w Laodycei. Są to miasta, które należały do rzymskiej prowincji Azja Proconsularis. I można byłoby zadać pytanie, dlaczego mamy tych siedem kościołów Apokalipsy. W zasadzie były różne interpretacje odpowiedzi na to pytanie, ale myślę, że trzeba uwzględnić przede wszystkim symbolikę Apokalipsy. Symbolika Apokalipsy, która czerpie bardzo wiele elementów ze Starego Testamentu. W Starym Testamencie i w całej Biblii liczba siedem oznacza pełnię. Stąd też, jeżeli autor mówi o siedmiu kościołach w Apokalipsie, a wiemy doskonale chociażby z pism Ignacego Antiocheńskiego, że w Azji Proconsularis były inne też kościoły, to wydaje się, że autorowi Apokalipsy chodzi przede wszystkim o to, aby pokazać, że to przesłanie, które zawrze w Apokalipsie, jest przeznaczone dla Kościoła powszechnego, Kościoła wszystkich miejsc i czasów. Na końcu każdego listu jest również umieszczone wezwanie, wezwanie skierowane do członków poszczególnych wspólnot. Kto ma ucho, niechaj posłyszy, co mówi Duch do kościołów. Co to oznacza? Oznacza, że każdy list jest przeznaczony, owszem, dla konkretnej wspólnoty, Natomiast trzeba powiedzieć, że ta wspólnota ma również czytać wszystkie listy. One są również dla niej. I te listy, jeżeli są przeznaczone dla wspólnot wszystkich miejsc i czasów, są zaproszeniem również dla nas, dla wspólnot chrześcijańskich dwudziestego pierwszego wieku do odczytania. Te listy zawsze rozpoczynają się od tak zwanej autoprezentacji Jezusa. Jezus, który najpierw w Apokalipsie jest przedstawiony w wizji wstępnej jako Chrystus zmartwychwstały, przed którym pada wizjoner z Patmos i wtedy słyszy jego słowa: nie bój się, jestem pierwszy i ostatni, byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani. Ten sam Chrystus, z którym w kontakt wchodzi właśnie wizjoner z Patmos, poleca przekazanie wizjonerowi z Patmos konkretnych wezwań dla wspólnot chrześcijańskich. Te wspólnoty chrześcijańskie z jednej strony są wspólnotami, które moglibyśmy nazwać wspólnotami w blasku, w blasku wiary, dlatego że Chrystus bardzo często podziwia ich wiarę, chociażby tych, którzy są w Efezie, podziwia ich wytrwałość. Z drugiej strony jednak zauważa pewne błędy, pewne grzechy. Stąd też e, tylko dwie wspólnoty w zasadzie nie otrzymują e, nagany ze strony Jezusa. Jest to wspólnota w Smyrnie i wspólnota w Filadelfii. Natomiast wszystkie inne otrzymują pewną przestrogę, wezwanie do tego, aby się nawróciły, aby w ten sposób mogły uczestniczyć w tych dobrach, które zostały przyniesione przez całe misterium paschalne Jezusa, a które znajdą swoje zobrazowanie w Apokalipsie, w wizji niebieskiego Jeruzalem. Stąd też, kiedy oglądamy te obrazy, to jesteśmy zaproszeni dzisiaj również do otwarcia naszego ucha, to znaczy do otwarcia całego naszego serca, całego naszego zmysłu interpretacyjnego, do tej inteligencji, która jest otwarta na działanie Ducha Świętego. I dlatego też zapraszam do oglądania tej części wystawy.